Przenosimy się teraz do Waszyngtonu na konferencję prasową prezydenta Andrzeja Dudy.
Konferencji, które dzisiaj właśnie się toczą. Bardzo ważnego spotkania, co chciałbym z całą mocą podkreślić i za co dziękowałem dzisiaj zresztą w swoim wystąpieniu panu prezydentowi Stanów Zjednoczonych, Barackowi Obamie, za to, że z jego inicjatywy z dwa tysiące dziewiątego roku te szczyty bezpieczeństwa nuklearnego się odbywają. I zwłaszcza teraz te dyskusje na temat bezpieczeństwa nuklearnego, bezpieczeństwa nuklearnego w tym ujęciu nie tyle militarnym, co ujęciu cywilnym, są szczególnie istotne. Dzisiaj głównym tematem i wczoraj zresztą wieczorem także w czasie kolacji naszych rozmów, dyskusji i wypowiedzi, które przedstawili prezydenci i premierzy ponad pięćdziesięciu krajów, dominowała kwestia oczywiście zagrożenia terrorystycznego. I trzeba powiedzieć, że ta inicjatywa właśnie bardzo wiele uczyniła dla poprawy tego sfery, tej sfery bezpieczeństwa w całym świecie. Proszę Państwa, udało się w związku z tym zabezpieczyć w przestrzeni światowej ponad sześć tysięcy ton materiałów rozszczepialnych i to jest niezwykle istotne. Oczywiście ta praca nadal trwa i to dzisiejsze spotkanie przywódców państw nie kończy tej współpracy. Ona będzie nadal realizowana. Tak jak powiedziałem, jest niezwykle ważna dzisiaj dla bezpieczeństwa nie tylko europejskiego, ale bezpieczeństwa w ogóle ogólnoświatowego. Polska też ma w tym swój udział. To my, realizując program we współpracy ze Stanami Zjednoczonymi, doprowadziliśmy do tego, że w zasadzie w naszym kraju nie ma już wysoko wzbogaconego uranu. W ramach tej współpracy myśmy dokonali przekazania tego uranu, a nasz badawczy reaktor w Świerku, reaktor Maria, został przekształcony, w wyniku czego działa dzisiaj w oparciu o paliwo nisko wzbogacone. I to jest trend, który także w związku z tymi szczytami jest realizowany w tej chwili na całym świecie. Więc jesteśmy tutaj w awangardzie, jeżeli chodzi o te działania.
Good afternoon.
I w związku z tym powiem tak, bardzo się cieszę, że mogłem reprezentować Polskę dzisiaj na tym najwyższym poziomie, bo faktycznie było to spotkanie prezydentów wszystkich najważniejszych państw. Wszystkie one były reprezentowane przez głowy państw, była reprezentowana także na najwyższym poziomie Unia Europejska i trzeba powiedzieć, że pokazywanie jedności w walce z terroryzmem i w zapewnianiu bezpieczeństwa w przestrzeni europejskiej i światowej to jedno dzisiaj z najważniejszych zadań.
Good afternoon, ladies and gentlemen. I'm very happy to be able to meet you during this short break of the plenary session that is still ongoing. Uh, the meeting that we have been having is very important, and that is uh, what I stressed in my talks uh, and in my speech that I gave. I thanked uh, President Barack Obama for organizing this very important initiative. The initiative which he started actually in two thousand nine to organize the N S S summits. I have to say that uh, we have been discussing the, the topic that has been um, most hotly and intensively discussed was the nuclear security in the civil dimension uh, of this uh, particular area, not so much military as a civil one. And uh, this has been, as I said, topic number one on the agenda, both during our meeting today as well as yesterday. Uh, the meeting participated by more than fifty heads of state and, and government. Uh, we have been also discussing how to counter a possible terrorist uh, attack. Uh, thanks to this initiative, thanks to uh, Nuclear Security Summit, uh, this security, security has been boosted. Uh, we have to say that also thanks to this particular initiative, more than six thousand tons of fissile materials have been protected globally. And uh, this is uh, the work that is still ongoing, of course. We are still not at the end of that path. However, the cooperation is going on. It is lasting. It is going further. Uh, this is the cooperation for the sake of the security of Europe as well as the global security. Uh, Poland also cooperates with the United States, and uh, I have to say that we, no, we do not have highly enriched uranium in Poland. Uh, our research reactor in Świerk is now, uh, has been transformed, and it uh, operates on low enriched uranium. I have to say that, uh, well, we are at the forefront of that fight. Uh, we have to secure uh, nuclear security all over the world, as I have just said. And I am happy in that context that Poland is represented at this very important venue at the top level. Uh, we have had, we have presidents uh, of most important countries all over the world here. The European Union is also represented at our summit, which shows unity in fighting terrorism, and that is of primary importance in today's world. Thank you very much.
Proszę Państwa, dodam jeszcze tylko do tego wątku, że nasz udział w tym szczycie i w tych spotkaniach i w tym programie jest o tyle istotny, że być może nie wszyscy wiedzą, ale jesteśmy jako państwo producentem istotnej części czy pokrywamy my jako państwo w istotnej części światowe zapotrzebowanie na materiał radioaktywny wykorzystywany do celów medycznych. W związku z powyższym to cywilne bezpieczeństwo nuklearne w naszym kraju również ma istotne znaczenie z punktu widzenia światowego. Tak jak ma istotne znaczenie wszędzie tam, gdzie te materiały radioaktywne są, a w Polsce są. I dlatego nasz udział w tych pracach jest także niezwykle istotny i jest dostrzegany. Natomiast jeżeli chodzi o to, co odbywało się niejako obok szczytu, czyli obok obrad plenarnych, to cały szereg spotkań bilateralnych. Miałem spotkanie z panem prezydentem Turcji, miałem spotkanie, krótką rozmowę również z panem prezydentem Finlandii. Miałem, proszę państwa, przed chwilą spotkanie z prezydentem Gruzji. Jeszcze odbędzie się spotkanie z panem prezydentem Poroszenką, z, z prezydentem Ukrainy i planowane jest także jeszcze spotkanie dzisiaj z prezydentem Konfederacji Szwajcarskiej. Także to jest taki bardzo aktywny czas. Jest też, trzeba powiedzieć, bardzo wiele tematów do omówienia. Te główne, rzecz jasna, to dwa podstawowe problemy. Kwestia pomocy dla uchodźców, działań humanitarnych, ale także kwestia rozbudowy środowiska bezpieczeństwa w Europie, zbliżający się szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Ladies and gentlemen, let me also add that, um, well, our participation in the summit is important uh, because we produce in Poland, or we cover the global demand for radioactive uh, materials which are used for medical purposes. So uh, our participation in that respect is very much visible and very much important in the Nuclear Security Summit, as is the participation of all other countries, all other states that have got radioactive material at their disposal. And uh, apart from the main topics that I have right uh, now touched upon that were discussed and that were raised during this summit, uh, on the margins, I have held a number of bilateral meetings. I have already met Prime, uh, President of Turkey, President of Finland uh, for a brief discussion, as well as President of Georgia. And there is, there are still two other meetings scheduled uh, in the afternoon. I will meet President Poroshenko of Ukraine and also the President of the Swiss Confederation. So as you can see, the agenda is very tight and this is a very active time. The list of topics to discuss is really big. And of course, the topics ranking very high on the list for discussion is the refugee crisis and the assistance, providing help and assistance to, to refugees, uh, boosting security uh, in Europe, and also NATO summit.
No i cóż, kończąc, proszę Państwa, mogę ogólnie zapewnić, że wszyscy przywódcy, z którymi rozmawiałem, dostrzegają ten problem bezpieczeństwa w Europie dzisiaj, to zarówno w naszej części Europy, w Europie Środkowo-Wschodniej, jak i na południu.
I nie ma w zasadzie wątpliwości wśród nich co do tego, że muszą zostać podjęte konkretne działania wzmacniające Sojusz Północnoatlantycki, wzmacniające go w sensie obecności i pokazywania, że ten sojusz jest żywy, że w przypadku jakiegokolwiek istotnego zagrożenia czy aktu agresji będzie umiał w sposób adekwatny działać obronnie i będzie chronił bezpieczeństwo członków sojuszu, a jeżeli będzie trzeba, to także i innych państw. W związku z powyższym, jak widać, ten element niezwykle ważny dla nas, jeśli chodzi o przygotowanie tegorocznego szczytu Sojuszu Północnoatlantyckiego w Warszawie, to jest żywy i stał się taką, takim podstawowym elementem agendy, więc sądzę, że ten nasz postulat, który od samego początku wyrażałem, że ten szczyt musi mieć charakter decyzyjny, że on zostanie w całości zrealizowany.
And uh, concluding, ladies and gentlemen, let me add that all the leaders uh, whom I have seen and I have talked to consider security in Europe as a very important topic, both security in Central and Eastern European countries as well as in the South. So they have no doubt whatsoever that concrete actions have to be taken in order to boost NATO uh, in the sense of its presence uh, in Europe. And uh, of course, also it should be demonstrated that NATO is a living uh, alliance, it's a living structure, and that if there should be any threat or any aggression, uh, then it is able to take an adequate action to protect its member states and also, if such a need arises, other countries. So in this context, we can see that the summit in Warsaw, the upcoming NATO summit in Warsaw, uh, is an important subject also in the context of this meeting here today, and uh, it uh, ranks very high on the agenda. Uh, and I believe that our plea uh, that we have made and that we want to achieve, our goal that we want to achieve during that summit in Warsaw, stands a good chance to be achieved. And our plea was that the summit in Warsaw should be a decision-making summit. We very much hope it to be so.
Dziękuję, panie prezydencie. Proszę państwa, mamy czas na dwa krótkie pytania.
Thank you, Mister President. Ladies and gentlemen, we have time to take two short questions.
Pani Marzena?
Dzień dobry, Marzena Kozłowska, Polska Agencja Prasowa. Panie prezydencie, chciałabym zapytać o kwestię wzmocnienia obecności Sojuszu Północnoatlantyckiego w naszym regionie. Podczas pana pobytu tutaj w Waszyngtonie padła deklaracja ze strony rządu Stanów Zjednoczonych, że w Europie Środkowo-Wschodniej będzie znaj-, znaj-, znajdzie się...
Wiemy jaka.
Tak. <laughs> I chciałam zapytać, czy, czy z naszego punktu widzenia jest, ta deklaracja jest satysfakcjonująca, satysfakcjonująca w pełni, czy przed szczytem lipcowym będziemy jeszcze o coś zabiegać, na przykład o stałą obecność wojsk Sojuszu w Polsce? Dziękuję.
Proszę Państwa, oczywiście, że ta deklaracja ma bardzo ważne znaczenie i ja ją przyjąłem z ogromną satysfakcją, dlatego że to jest w gruncie rzeczy początek realizacji tego postulatu, który ja zgłaszam od początku swojej prezydentury, żeby wzmocnić obecność sił Sojuszu Północnoatlantyckiego, zwłaszcza amerykańskich, w naszej części Europy. No w szczególności ja jako prezydent Rzeczypospolitej mogę mówić, że chodzi mi o wzmocnienie tej obecności w naszym kraju, a tym samym wzmocnienie naszego bezpieczeństwa. I jak widać, ten element już jest realizowany, to znaczy jego realizacja się rozpoczęła. Na razie mamy deklarację ze strony Stanów Zjednoczonych, która będzie realizowana. Natomiast jeżeli chodzi o szczyt Sojuszu Północnoatlantyckiego, to pamiętajmy, że Sojusz Północnoatlantycki to nie tylko Stany Zjednoczone i Polska, ale to także inne kraje. I będziemy rozmawiali o, o szerszym udziale wojsk sojuszniczych w tym, w tym wzmocnieniu, w, w ćwiczeniach, w intensyfikacji wspólnych, wspólnych działań na obszarze Europy Środkowo-Wschodniej, w tym oczywiście Polski. I, i to będzie na pewno dalszym przedmiotem naszych zabiegów. To jedno, a dwa, no jeżeli już mówimy o tym konkretnie, co byśmy oczekiwali, to chcielibyśmy także wzmocnienia infrastrukturalnego. To znaczy chcielibyśmy, żeby infrastruktura militarna Sojuszu Północnoatlantyckiego znalazła się na naszym terytorium, żeby mogła służyć do ćwiczeń wojsk Sojuszu z jednej strony, czyli naszych wspólnych ćwiczeń, ale z drugiej strony także, żeby mogła być wykorzystywana przez polską armię.
Uh, this was a question from the Polish uh, press agency about NATO's presence and increasing NATO's presence in our region in Europe. Uh, today, the U S government has made a certain pledge concerning increasing such presence. Is this declaration of the U S government satisfactory, or are there any more expectations, for instance, permanent presence of troops in the Polish territory? Now, the answer of the president, uh, the declaration is very important indeed, uh, and I find it satisfactory because it marks the beginning of the fulfillment of a certain plea that I made Uh, right at the beginning of my presidency, and the plea that I made was that I wanted to see increased NATO presence, increased presence of NATO, including also U S forces in Central and Eastern Europe, especially in the territory of Poland, speaking in my capacity as the president of Poland. So I can see that this declaration marks the beginning, the first step in the realization of that particular expectation. The U S made this declaration, but of course let us remember that, that NATO is made of more countries than just U S and Poland. So there are also other mem- member states, and we do hope that during the NATO summit in Warsaw we will be able to discuss a broader participation of other forces of other NATO countries in such an initiative. Um, I'm talking here about exercises, and I'm talking about uh, common actions that our forces could be undertaking together. Uh, and of course, uh, this is number one. Number two, what more I would like to see Uh, I would like to see more military infrastructure of NATO, military infrastructure deployed in the territory of Poland for exercise purposes, but also exercising uh, purposes for exercising of all NATO forces, but also such infrastructure which could be used by the Polish armed forces as well.
Natomiast dodając jeszcze, jeżeli chodzi, bo pani redaktor w zasadzie tak sformułowała pytanie, że ono także i tego dotyczyło, jaki charakter miałaby mieć ta obecność, to odpowiem w ten sposób. No pytali mnie o to też dwa dni temu dziennikarze tutaj waszyngtońscy. Jaki charakter miałaby mieć ta obecność? Ja powiedziałem, mnie zależy przede wszystkim na tym, żeby to była obecność faktyczna. To znaczy, żeby ona była. Czy ona będzie miała charakter stały, czy ona będzie polegała na, na rotacji, czyli na tym, że żołnierze będą przybywali do naszego kraju, będą w nim przebywali przez jakiś czas, realizowali ćwiczenia i różne zadania w ramach wspólnego doskonalenia, a następnie wyjeżdżali, a w ich miejsce przyjeżdżali nowi, to jest sprawa zupełnie wtórna. Mnie zależy na tym, żeby ta obecność po prostu była, bo ona jest w istotnym stopniu gwarantem bezpieczeństwa i ona także pokazuje naszą jedność, a zarazem naszą siłę jako sojuszu.
And also, uh, in your question, you asked whether what character that presence of NATO forces should have. So let me say that this very same question was posed to me some two days ago when I met with Washington journalists. They asked me exactly the same question. And my answer was quite simple. I said that I wanted that presence to be real. So uh, whatever term we use, whether it is permanent, whether it is rotational, uh, this terminology is of secondary importance, because what is most important to me is that that presence is there, is in the Polish territory.